Jeśli chcesz wiedzieć, jak zobaczyć, kto zareagował na wiadomość w Viberze, trafiłeś we właściwe miejsce. Kroki są dość proste, ale upewnij się, że obejrzysz ten film do samego końca, aby nie popełnić żadnych błędów. Musimy otworzyć nasz Viber i z tej strony po prostu przejść do folderu czaty. Jestem teraz na nim.
A potem możemy łatwo otworzyć jakieś czaty lub coś w tym stylu. Jak widać, obok wiadomości po prawej stronie mamy opcję zobaczenia liczby polubień. Jak widzisz, teraz mogę łatwo je dodać i zrobić inne rzeczy. A jeśli chcesz wiedzieć, kto zareagował na nasze wiadomości, musisz wiedzieć, że jeśli masz taką ikonę, gdzie są dwa serca, to znaczy, że to nie ty, więc możesz dodać swoją reakcję jeszcze raz. I teraz, jak widzisz, liczba polubień zmieniła się na 2.
I zasadniczo, jeśli możesz zobaczyć tylko liczbę reakcji, takich jak te, oznacza to, że już zareagowałeś. Jeśli chcesz wiedzieć, kto bezpośrednio zareagował na tę wiadomość, niestety nie będziesz w stanie znaleźć tej informacji. Jeśli spróbujemy kliknąć i przytrzymać palec, nie znajdziemy niczego, ponieważ Viber to prywatna platforma, więc nie będziesz mógł zobaczyć, kto zareagował na naszą wiadomość lub na twoje zdjęcie czy coś takiego. Mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Zostaw lajka, subskrybuj i do zobaczenia, chłopaki.